Siema widzowie, jakiś czas temu poprosiłem was, abyście zrobili challenge do mojej nowej serii Jusza Challenge, gdzie będę grał poziomy od was, które zrobiliście. Zrobiliście aż 21 challenge i w tym odcinku będę grał wszystkie z nich. Będą łatwe challenge, trudne, zbagowane albo nawet niemożliwe. Także zapraszam do oglądania. Ale zanim zaczniemy, to chcę wam jeszcze szybko powiedzieć, że jeżeli chcecie wystąpić w następnym odcinku tej serii, to zróbcie dla mnie challenge i nazwijcie go Jusza Challenge. W końcu, po takim czasie nagrywam tą serię. Miałem kiedyś plany grać tylko parę na odcinek, ale jest ich tyle i poza tym są super, super ekstremalnie ciężkie, więc po prostu spróbuję przejść jak najwięcej. Myślę, że już możemy przejść do najpopularniejszego challenge'u, Jusza Challenge od Mixera. Gramy. Mixer zrobił z 50 challenge i one są mega. Tutaj przechodziłem poziom na practice, ale to było dosyć nudne, więc wam to przyspieszę. Spróbuję teraz zrobić jakiegoś runa. Może od tego wave'a. Dobra, powiedzmy, że jest git i jeszcze spróbuję dalszego runa, zanim pójdę do normal mode'a. Dobra, nie chcę mi się już grać na practice, lecimy od zera już. Co jest? Proszę. 60... No nie, 69. No nie, no ostatnim skoku. No dobra. No nie, no znowu ostatni skok. Już bym to przeszedł, już bym mógł iść do następnego challenge'u. W sensie, wiadomo mogę, ale nie ma sensu, jeśli jestem tak blisko przejścia tego. Widzicie, mówiłem. No, challenge jest dosyć fajny, także lecimy do następnego. Kolejny od Mixera, tym razem challenge numer 4. Wygląda w ten sposób. O, już widzę, że są pulsy. Tam będzie chyba triple spike na koniec, ale triple spike'i takie zwykłe są proste. O, wreszcie, błagam. Dziękuję. Ten challenge był chyba łatwiejszy niż poprzedni. Gameplay miał moim zdaniem fajniejszy. Muzykę miał fajniejszą, bo to jest chyba moja ulubiona muzyka w grze w ogóle. Ten challenge jest ogólnie bardzo fajny. Teraz lecimy do tego. Ten już przeszedłem, ale ten jest bardzo prosty, ja wiem, co tutaj się robi. Patrzcie, tutaj wystarczy trzymać i tu są różne rzeczy, które przeskakujesz automatycznie. Ten challenge jest akurat bardzo fajny. Teraz lecimy do tego. Tego przeszedłem na praktisie. Widzowie, tą część akurat pominiemy, ponieważ tutaj tylko ćwiczyłem ten poziom na practice mode, a to było dosyć nudne, także przejdziemy już, kiedy będę go robił na normal mode.
No widzicie, już 48. Chociaż nie wiem, czy ten z bolem nie jest trudniejszy. Ciężko powiedzieć. Pewnie zastanawiacie się, o czym tutaj gadałem, ale chodzi o to, że tutaj w tym poziomie były dwa ekstremalnie trudne kliknięcia, a reszta poziomu była całkiem łatwa. Jedno z nich to był ten micro click na wave'ie, który trzeba było kliknąć tak super ekstremalnie lekko, a drugi z nich to był ten ekstremalnie trudny klik na bolu. I zginąłem na nich z 50 razy, ale w końcu pasnąłem je. Nie, nie, pasnąłem. Nie mogę w to uwierzyć. Co się stało? No, co się stało? Nawet nie wiem, czemu zginąłem. Dosłownie nie powinienem klikać orb. Tutaj muszę wam powiedzieć kolejną rzecz, ponieważ jeżeli leciało się bardzo wysoko, to można było skipnąć tą fioletową kulkę. Natomiast jeżeli leciało się nisko, to trzeba było ją kliknąć. Ja kiedy leciałem wysoko, to ją kliknąłem, ale kiedy leciałem nisko, to zamiast ją kliknąć, ją skipnąłem i przez to zginąłem dwa razy. Dosłownie nie powinienem klikać orba. Dobra, nie, ja chyba będę go skipował. Jest! Skipnąłem! Mówiłem, powiedziałem, że będę go skipował. I jedną próbę albo dwie później przeszedłem. Dziękuję. Ten czas lecimy z tym challenge'em. To jest już challenge 6 od Mixera. Dobra widzowie, chciałbym to zaznaczyć już teraz, ale ponieważ nie chcę, żeby ten film trwał jakoś mega długo, to nie będę pokazywać, jak każdy challenge gram na practice mode, ponieważ zagrałem ich w tym odcinku aż 21. Także chcę tylko, żebyście wiedzieli, że zrobiłem całkiem fajnego runa, czyli 46 do 100. No nie! Okej. No to spróbuję od zera już. W sensie nie przejdę tego w ogóle przez tego Superfly'a. Pasłem je za pierwszym razem, o co chodzi? Nie! Nie! Jak ja już... Jak? Nie! Nie! Jak ja tu zginąłem? Nie.
What?
Kurde. Jest! Lecimy. Teraz kolejny challenge od Mixera. Już challenge 2. Błagam, nie zgin. No i że tam zginę. Kliknę. No nie. Ja nawet jak je pasnę, to nie mogę przejść tego orba.
Dobra, bez coina, bez coina. Bez coina. Nie, ja nie chcę, nie. Ja nie chcę ryzykować. Kolejny challenge od Mixera, o co chodzi? Kurde, to jest trudne. No, full time speed, o co chodzi? No co to jest za klik tutaj? Nie, ja tego serio mogę nie przejść, naprawdę. Ja tego chyba nie będę przechodził. Nie no, czemu to jest takie bagowate? Dobra widzowie, okazało się potem, że ten challenge jest mega, mega zbagowany, także stwierdziłem, że nie ma sensu go przechodzić i przeszedłem do następnego challenge'u. Okej, lecimy z następnym challenge'em. Jezus, ale to jest trudne. Ten początek. Okej, jakby powiedziałem Jezus, ale to jest trudne i przeszedłem to w 3 próby. Lecimy, to już widziałem na YouTubie. To jest absolutnie niemożliwy challenge. Tak, masz 10 sekund na przejście tego. Pokażę wam jakby weryfikację tego, ale no niestety to jest niemożliwe dla mnie, no i tego nawet nie będę próbował.
Jest! Jest!
Tutaj jeszcze chwilę grałem ten poziom na practice mode, ale prawda jest taka, że nigdzie nie doszedłem, więc już to pominę. Teraz lecimy z challenge'em od Ozonka. O nie, to będzie tak trudne. O! To co?
What?
Widzowie, tutaj widać, że nie dotknąłem kolców, a i tak zginąłem, a to jest dlatego, że tutaj jest portal do dużego cube'a. I zanim wyjdziemy z tej przestrzeni z kolcami, zamieniamy się w dużego cube'a, ale tego jeszcze nie widać. A przez to, że hitbox dużego cube'a jest oczywiście większy niż mini cube'a, no to giniemy od tych kolców. I przez to poziom jest dużo, dużo cięższy niż się wydaje. No nie, no kliknąłem przecież. Co? No nie, zginę. Ja już bym to przeszedł w tamtym przypadku. Widzieliście, że ten minicube w ogóle nie dotykał kolców. Nie gadaj! Jest! Przeszedłem! Jest! Jest! Dobra, tego się nie spodziewałem. Ja nie myślałem, że przejdę ten challenge. Lecimy. Ten challenge. O Boże święty, co to jest? Błagam, kto robi takie... A to jest po prostu... To będą po prostu takie jumpy? Nie, ja tu zginąłem, naprawdę.
Dobra, nie no, całkiem spoko challenge, bo mi się akurat przydał taki mega łatwy po tym trudnych. Teraz lecimy kolejny challenge. O, pamiętam, jak ten grałem. Ty, chociaż może to by się dało zrobić. A to jest mega trudne. Tak więc na początku myślałem, że tego challenge'u nie będę przechodził, ponieważ on jest mega trudny, ale po przejściu go na practice skapnąłem się, że jestem w stanie go przejść, także spróbowałem to zrobić. Spróbuję najpierw zrobić o ten do stół. A nie, dobra, to jest do zrobienia. O, już 34, już 52, już byłem blisko. Proszę. Jest! Zrobiłem ten challenge! Ej, naprawdę, przysięgam, myślałem, że go nie zrobię. Ten challenge nigdy go nie zrobię, to jest niemożliwe prawie dla mnie. No i później coś takiego, nie? I tam jest w ogóle blok, co oznacza, że to jest niemożliwe. Teraz lecimy z tym challenge'em. Ten tak samo już grałem i też jest dla mnie niemożliwy. Nie, jakby ja nie wiem, co to jest. Nie, też tego nie przejdę. No i teraz ten, tego jeszcze nie grałem. Okej. Tak. Coś takiego. Dobra, ten challenge był prosty. Całkiem spoko challenge. O, teraz ten. O, ten też już grałem. Ten też jest jakiś mega, mega trudny tu. Później jakoś tak. Nie będę tego grał. To co to jest? Nie! Jest, mam to, dobra. Ten challenge był trudny, ale był całkiem spoko. Lecimy do kolejnego. Okej, to jest Bylem. On to stworzył jeszcze nawet przed tym, jak zacząłem tę serię, ale no, powiem wam tyle, ten challenge jest niemożliwy, grałem. Czy wy myślicie, że ja takie wave przejdę? No nie, więc dobra, lecimy do następnego challenge'u. Dobra widzowie, zanim jeszcze przejdziemy do następnego challenge'u, to chcę wam powiedzieć, że znalazłem w tamtym challenge'u Secret Way'a, przez co można go przejść praktycznie przez jedno kliknięcie, no i dlatego ten challenge jest darmowy i teraz wam pokażę, jak to wygląda. Dodatkowo chciałbym wam powiedzieć, że jeszcze ostatnio założyłem swój własny serwer Discord. Mamy tam już ponad 200 osób i jeżeli chcecie pogadać z innymi moimi widzami lub po prostu dobrze się bawić, to dołączcie na ten serwer. Link w opisie. O kurde, co to jest za challenge? Dobra. To jest proste. Co to było? Nie! Zginąłem. Bo nie wiedziałem, co się dzieje. Jeszcze odwrócona grawitacja była. Dobra, lecimy.
Okej. Co teraz? O, nie, te jumpy, okej. I coin. Dobra, let's go. Dzięki za przejście. Vice live shot, dobra, let's go. Okej, no i ostatni challenge. Przeszedłem go. W jaki sposób ja go przeszedłem? Czemu on ma tyle dislike'ów w ogóle? Aha! Secret. A to jest do zrobienia, poczekajcie. Bo ten pierwszy timing się da wytajmować. Proszę. Proszę. Tak jest! Ale ja jestem skill. Ja mam tyle skilla. Dobra, zagrałem wszystkie Jusza Challenge, także dzięki za oglądanie pierwszego odcinku z serii Jusza Challenge. No i co? Siema! Dobra widzowie, jeszcze zanim skończę ten film, chciałem wam jeszcze szybko powiedzieć, że jeżeli wam się podobał, to możecie zostawić łapkę w górę, wbić na moje inne filmy, a może nawet subskrypcję. I pamiętajcie o serwerze Discord. A jeżeli chcecie wystąpić w następnym odcinku tej serii, to stwórzcie dla mnie challenge i nazwijcie go Jusza Challenge, a ja go zagram. A teraz no, siema widzowie.